Hi, ja jestem Kabanos, a w dzisiejszym odcinku przejedziemy się kolejką DLR. DLR, czyli kolejka bez motorniczego.
Drl, czyli Docklands Light Railway. System automatycznie sterowanych pociągów obsługujących obszar wschodniego Londynu.
Przede mną właśnie znajduje się dzielnica biznesowa o nazwie Canary Wharf.
Canada Wharf, czyli kompleks biurowy we wschodnim Londynie. W Canada Wharf umiejscowione są trzy najwyższe budynki Wielkiej Brytanii. One Canada Square, 25 Canada Square oraz 8 Canada Square. Nazwa kompleksu pochodzi od nazwy rozwijającej się do lat 60. dzielnicy doków nad Tamizą. Znajdujemy się w autobusie typowym dla Londynu, czyli autobusie piętrowym. Jest to autobus, który jest jednym z najoryginalniejszych, jaki stworzono. Ten czerwony pojazd bardzo dobrze komponuje się z otoczeniem Londynu. Przejazd tą linią jednak kosztuje 2 funty i 20 pensów. Bardziej opłaca się niby korzystać z kart Oyster, wtedy za przejazd płaci się jedynie z funta i 30. Ale ja osobiście polecam dla turystów Dai Travel Card, gdzie za 6 funtów możemy jeździć cały dzień do woli, czy to autobusem, czy to metrem. W północy można poruszać się autobusami oznaczonymi litery Night Bus. Koszt przejazdu jest jednak taki sam, jednak jeżdżą one znacznie, znacznie rzadziej w dzień. Zwykle bilety kupuje się u kierowcy, chociaż na niektórych historycznych trasach jeżdżą klasyczne autobusy z konduktorem i otwartym tyłem. Może jeszcze parę słów o metra londyńskim. Metro londyńskie na angielski to jest London Underground. To jest system, liczy 12 linii po 200 i ogólnie jest 275 stacji. Trasa całego metra Zajmuje 408 km. Codziennie z metra korzysta około 3 milionów podróżnych. Pierwsza linia podziemnego metra w Londynie została uruchomiona 10 stycznia 1863 roku przez spółkę Metropolitan Railway. Decyzja o budowie tuneli zapadła w 1854.
Zakończę kabanoing. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku.